Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Twoje słowo jest lampą dla moich kroków. Rekolekcje radiowe według metody świętego Ignacego. Tydzień czwarty. Dzień czwarty. List do Rzymian, rozdział dwunasty, wersety od czwartego do ósmego. Jak bowiem w jednym ciele mamy wiele członków, a nie wszystkie członki spełniają tę samą czynność, podobnie wszyscy razem tworzymy jedno ciało w Chrystusie, a każdy z osobna jesteśmy nawzajem dla siebie członkami. Mamy zaś według udzielonej nam łaski różne dary, bądź dar proroctwa do stosowania zgodnie z wiarą, bądź to urząd diakona dla wykonywania czynności diakońskich, bądź urząd nauczyciela dla wypełniania czynności nauczycielskich, bądź dar upominania dla karcenia. Kto zajmuje się rozdawaniem, niech to czyni ze szczodrobliwością. Kto jest przełożonym, niech działa z gorliwością. Kto pełni uczynki miłosierdzia, niech to czyni ochoczo.
Stając w obecności Bożej, uczynię znak krzyża. Poproszę, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Jego Boskiego Majestatu. Wyobrażam sobie zgrany zespół. Poproszę w tej medytacji o dostrzeżenie szczególnych cech i umiejętności, którymi mogę służyć innym. Rozpoczynam rozważanie Słowa Bożego. Każdy z nas jest niepowtarzalny. Zestaw cech, którymi zostaliśmy obdarzeni, nasz wygląd, zdolności, sposób postrzegania rzeczywistości, temperament, są unikatowe. Nie zawsze umiemy dostrzec własne piękno i wartość. Liczne zranienia, niszczące relacje utrudniają nam docenienie siebie i tego, co jest darem Boga dla nas.
Bóg włożył w nasze serca wielkie pragnienia, jak drogowskazy mające nam pomóc odnaleźć naszą własną ścieżkę życia. Są one skierowane ku innym, by móc obdarowywać tym, co mamy. Tworzymy wspólnotę, a nasze talenty uzupełniają się, byśmy mogli razem jak najlepiej funkcjonować. Widzimy wiele potrzeb. Podejmowanych jest tak wiele wartościowych dzieł, w które można się włączyć. Nie sposób jednak odpowiedzieć na wszystkie wołania. Dlatego tak ważne jest szukanie odpowiedzi na pytanie o moją szczególną drogę. Co ja mogę ofiarować innym? Święty Paweł zaprasza nas do hojności serca, do prawdziwego, głębokiego zaangażowania w działania, do których Bóg nas powołał. Zwraca naszą uwagę nie tylko na to, co robimy, ale też w jaki sposób podchodzimy do wypełniania naszej misji. W co wkładam najwięcej serca? Zakończę rozważanie osobistą rozmową z Panem o tej medytacji i odmówię Ojcze Nasz.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.